Dobra, kurde, to jest najlepsza rzecz, jaką kupiłem na polskim Facebooku. Kosztuje to ułamek ceny nowego telewizora, a podłączenie tego jest banalnie proste. Wystarczy wpiąć ten kabel w dupkę naszego projektora i kabel od zasilania do kontaktu. No i zobaczcie, wyświetla nam obraz dwieście cali na każdej możliwej ścianie, a nawet na suficie. Ma takie aplikacje jak Netflix, Disney plus, YouTube i Google Play, z którego można ściągnąć naprawdę masę, masę serwisów.
I Google Play, z którego można ściągnąć naprawdę masę, masę serwisów.
Obsługuje jakość Ultra H D, dzięki czemu można pooglądać swoje ulubione seriale w najwyższej możliwej jakości obrazu. Zresztą sami zobaczcie, jak głębokie i nasycone są te kolory. Jakość nagłośnienia też jest tutaj na najwyższym poziomie, bo ten projektor ma wbudowany system Soundbase. A gdyby komuś znudziło się oglądanie filmów lub seriali, to może sobie podpiąć pod to konsolę, bo ma wejście na H D M I. Serio masakra, jakbyście też chcieli wiedzieć, gdzie kupiłem takie cacko, to napiszcie do mnie w komentarzu. Tylko radzę się śpieszyć, póki jest na fajnej promocji.